Ojciec Święty mówi, że młodość jest czasem integralnym, że jest czasem autonomicznym, a nie czekaniem na dorosłość, w której wszystko będzie dopiero wolno. Młodość jest wielką nadzieją. Dlatego ja szalenie kocham młodych, bo z nimi mogę rozmawiać o przyszłości, a nie tylko o przeszłości. Mogę mówić o tym, co możemy wspólnie zrobić, że nam się chce, szkicujemy tę przyszłość. Myślę, że to jest no, po prostu genialne, że młodość jest nadzieją, jest otwartą przestrzenią. Na przykład na Lednicy wybieramy Chrystusa. Wybór Chrystusa powoduje ewangeliczne novum. Ja głęboko wierzę, że tak jak kiedyś Mieszko wybrał Chrystusa i stała się Polska, tak wierzę, że młodzi wybierający Chrystusa nad Lednicą tworzą przestrzeń nadziei, ewangeliczne novum. To są ludzie, do których będzie należała przyszłość. Ja stale pamiętam, że przyszłość będzie należała do tych, którzy zdołają przekazać młodemu pokoleniu motywy życia i nadziei.